Jacek z Niegardowa. Słowiańska bogini. Pewna baba z Gomunic taki patent miała, że nawet Kamasutry gurów zdumiewała. Poprawia Kamasutrę, budząc ich zdziwienie. Spróbowali i w trzydniowe wpadli osłupienie. Czy to nowa bogini przed nimi się zjawia? W starej sztuce amorów nowe cuda sprawia? A to Słowianka była, co od chłopa zwiała i hinduskich kochaśków chytrze kosztowała. Miała mnóstwo niechęci do chłopskiego życia i do choreografii seksu jak z maszyny do szycia. Czytał Bogdan Dmowski.